Właśnie wchodzimy teraz na teren. Czy Riese to jest kłamstwo, czy to jest prawda? Czy opowieści ludzi po wojnie, to co widzieli, czego tu doświadczyli, to jest kłamstwo, czy prawda? Bo na przykład ja nie uwierzę w taką ilość betonu, która została tu wtłoczona. Ale z drugiej strony, moje to, że ja tego nie potwierdzę, obala aleja betonu na Włodarzu. Półtora miliona worków z cementem, każdy po pięćdziesiąt kilogramów. Słuchajcie, w tamtych czasach jak się przywoziło ten cement, on musiał być wy-, wykorzystany w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. Jeżeli ktoś przywiózł półtora miliona worków, kto z was był na Włodarzu i widział te aleje betonowe? To nie jest moje pitolenie. Ten cement leży tam do dzisiaj. siedemdziesiąt dwie godziny na wykorzystanie, czyli nie zdążyli? Czy może celowo to przywieźli, żeby zakamuflować? Było pięćdziesiąt takich transportów, faktycznie był de facto jeden, jak teraz robią deweloperzy, oszukują, kłamią i kradną. I Szper w tym momencie napisał, że takich transportów było pięćdziesiąt. Został ostatni na zewnątrz, a reszta czterdzieści dziewięć została wtłoczona pod ziemię. Kolejnym takim picem na wodę, który można powiedzieć, który będzie przemawiał za kłamstwem Riese, to są wszystkie te żelbetonowe okapy służące do zabezpieczenia stropów. One nie pasują do żadnego chodnika, który jest w kompleksie Riese. A teraz kontrą będzie to, że niższe chodniki były do tego przystosowane. I teraz znowuż nie możemy zaprzeczyć i nie możemy znowuż potwierdzić. Kolejna sprawa, ilość wody potrzebna do wyrobienia takiej ilości betonu. Wody nie ma, oficjalnie nie ma, bo tu nie ma kanalizacji, znaczy yy, rur, które pompują wodę w góry. Tylko przepraszam bardzo, Włodarz ma przepompownię, Osówka ma przepompownię, Soboń ma przepompownię, pierwsze zakłady i drugie zakłady w Głuszycy mają przepompownię, Jugowice mają przepompownię. Jedyny kompleks, słuchajcie, w tym całym kompleksie, jedyne, jedyne sztolnie, jedyne miejsce, które nie posiada przepompowni, to Rzeczka. Bo tam nie ma przepompowni. I ktoś powie, dobrze, były przepompownie, była woda, tylko słuchajcie, ilość wód gruntowych, sami dzisiaj żeście widzieli, pokazywałem wam, jak tu wybi-, wybijają źródła, ile tu jest wody. Niemcy prowadzili, słuchajcie, Niemcy nie byli idiotami, oni byli hydrologami. Oni wykorzystywali każdy strumień, każdą rzekę do wytwarzania prądu. Ci, którzy byli ze mną w zeszłym miesiącu, pokazywałem właśnie, gdzie spiętrzano wodę i gdzie ustawiano turbiny do wytwarzania prądu. To nie była taka ilość prądu, żeby zasilić na przykład kompleks, ale żeby na przykład pięćdziesiąt latarni działało plus betoniarka. Po co mi było ciągnąć kable gdzieś z jakiejś elektrowni, ściągać, ustawiać drogie słupy, instalacje ciągnąć? Wystarczyła zwykła, normalna, pieprzona turbina na jednym zwykłym strumyku, który się kręcił non stop przez dwadzieścia cztery godziny, zwykłe dynamo i miałem prąd do oświetlenia, do oświetlenia budowy. Zgadza się? A takich strumyków na Soboniu, na Włodarzu, na Osówce było z pięćdziesiąt. I kolejna sprawa, e, świadcząca o picu, który tu był. Tu nie było więźniów.
Skoro świadkowie twierdzą, że to była mała, senna miejscowość, nie było tutaj więźniów, nie było obozów, nie było żadnych składów, no dobrze, przyjmuję taką wiadomość. Tylko że z drugiej strony jest wiadomość, że tu yy, z ludzi w ilości jedenastu tysięcy, oficjalna liczba to jest cztery i pół tysiąca, maksymalnie dochodząca do jedenastu tysięcy, Gross-Rosen nie może się rozliczyć. I tego nie jestem w stanie zrozumieć. I to jest dla mnie najważniejszy argument, że to nie był pic na wodę, który dział się tutaj w, w tym miejscu. Jeżeli komendant obozu w Gross-Rosen nie potrafi się rozliczyć czterech i pół tysiąca ludzi, to na pewno zostałby rozstrzelany. Tak jak już wam mówiłem, Niemcy byli w stanie doliczyć się co do jednej pchły. Bo oni też prowadzili statystyki, ile pcheł w danym obozie jest. Bo więźniowie mieli nakaz zabijania codziennie po pięćdziesiąt sześćdziesiąt pcheł. I na karteczce musieli kapowi to podać, kapo potem robił statystykę i blokowemu oddawał, ile tego dnia zostało zabitych pcheł. Jakieś tam statystyki, to były chore badania. I w momencie, kiedy Niemcy tracą, słuchajcie, cztery i pół tysiąca ludzi, to co się z nimi stało? Gdzie oni poszli? Ktoś otworzył obóz, cztery i pół tysiąca ludzi, idźcie sobie w cholerę, jesteście w tym momencie wolni. To w tym momencie oni wracają do swoich domów i te cztery i pół tysiąca osób się znajduje. A po tych czterech i pół tysiąca osobach nie ma najmniejszego śladu, nie ma zapisków, słuchajcie, mało tego, yy, niemieccy pisarze byli tak skrupulatni, że oni rozpisywali, słuchajcie, to jest autentyczny przykład, ilość onuc, bandaży, zapałek na sztuki. A cztery i pół tysiąca osób po prostu wcięło. W tej książce macie tam wypisane wszystkie filie obozu Gross-Rosen. Ile ich było? sto trzydzieści cztery. Do każdej filii, do pewnego momentu jest rozliczony każdy jeniec za jeńcem. Wrocław dostaje około sześćdziesięciu tysięcy jeńców. Auschwitz, Gross-Rosen i inne obozy dostarczają sześćdziesiąt tysięcy jeńców do, do Wrocławia. W momencie, kiedy Wrocław zostaje wyzwolony, jest około dwudziestu pięciu tysięcy jeńców. Co się stało z resztą? Możemy powiedzieć, bombardowania, ostrzał artyleryjski, pożary pochłonęły tyle ofiar. Okej, możemy to przyjąć. Z tego możemy się rozliczyć. To są ofiary oblężenia Wrocławia. Do Malborka ze Sztutowa, nie tyle ze Sztutowa jak... Ojejku, już nie pamiętam tego, to taki obóz przejściowy po likwidacji Sztutowa. Mniejsza o to. Do Malborka, do budowania umocnień przyjeżdża około trzech tysięcy jeńców. Po wyzwoleniu Malborka Rosjanie zatrzymują około tysiąca. Dwa tysiące zginęło podczas oblężenia. Okej, jestem w stanie to zrozumieć. Warszawa, odbudowa, znaczy nie tyle odbudowa, jak niszczenie Warszawy, pochłania około tysiąca polskich jeńców, którzy jako żywe miny chodzą i roz-, wysadzają budynki. Nie mieli innego wyjścia. Tak między innymi pozbywano się około tysiąc osiemset do dziewięciuset osób w ten sposób zostało wykończonych przez Niemców. Okej, to mamy rozliczone. A co się stało z czterema i pół tysiącami ludzi, którzy tu przyjechali? Tylko że to jest zaniżona liczba. Ja stawiam na jedenaście tysięcy. jedenaście dwanaście tysięcy ludzi, którzy przyjechali tu do tego kompleksu. Gdyby...
Ale pięć milionów Auschwitz to przecież to są takie horrendalne pięć milionów.
Proszę? Sześć.
No, Oficjalnie pięćdziesiąt.
No dobrze, ale słuchaj, no wiadomo, no cztery i pół tysiąca, słuchaj, to jest dziesięć wagonów po tysiąc pięćset, znaczy pociąg po dziesięć wagonów po sto, po sto pięćdziesiąt osób w wagonie. To jest dwadzieścia cztery godziny pracy Birkenau. I po tych ludziach nie ma śladu. I właśnie tak jak ty powiedziałeś, kto by się tam przejmował czterema i pół tysiącem ludzi, skoro tam zginęło sześć milionów. Aczkolwiek są głosy, które negują właśnie te sześć i pół miliona. Że to jest żydokomunistyczna propaganda, że tam tyle ludzi nie zginęło. I słuchajcie, w pewnym, w pewnym sensie, no nie w pewnym sensie, w stu procentach mają rację, bo w Auschwitz nie zginęło sześć milionów ludzi.
No podobno statystyki podobno ośmiu.
Oni zginęli, ale pamiętaj o tym, Birkenau, kombinat śmierci.
Birkenau, tak, no Brzezinka.
Birkenau, tak, Brzezinka.
Nazwijmy to Brzezinka, bo Birkenau moim zdaniem nie ma.
Tylko widzisz, właśnie obrońcy nazistów wykorzystują nazwę Auschwitz-Birkenau, połączenie dwóch obozów w jedno.
Tak, to jest obrzydliwe.
W Auschwitz nie było tylu ofiar, nie było możliwości, to był wzorcowy obóz.
Brzezinka powinna w ogóle, Auschwitz to bym zlikwidował na koszt Brzezin, Brzezinki i to przenieść tam.
Auschwitz to był obóz macierzysty, to był A L.
Ale to laboratorium bardziej ja bym na to patrzył.
Auschwitz nie był K L, tylko A L, czyli Arbeitslager, obóz pracy. Obóz e, przygotowania ludzi do dalszego wchłonięcia i przesunięcia, dostawienia go do funkcjonowania w społeczeństwie, a Birkenau był obozem zagłady.